Witam na kanale PigeonPoland. Mam tutaj gołąbki jedno- i dwudniowe, które dostałem od kolegi. Nie mam ich pod co podłożyć, więc będę je karmił mlekiem modyfikowanym, a resztę zobaczycie w filmie. Dzień drugi karmienia maluchów. Mamy tutaj cztery małe pisklaki gołębia i będziemy je teraz karmić ze strzykawki mleczkiem do siódmego dnia, a później przejdziemy już na karmienie ziarnem. Pierwszy gołąbek. Mamy tutaj strzykawkę przygotowaną z uciętą igłą, żeby podać mu dość głęboko. Trzeba dzióbek mu rozchylić. Przełknął. Przełknął sobie. I tak podajemy kilka mililitrów, żeby troszeczkę się najadł. Gołąbki dostałem od kolegi, który, który już no niestety nie chciał trzymać tych późni, późnych młodych. I zobaczymy, zobaczymy, czy uda się je nam odchować w ten sposób. Przełyka młody. Mleko bebiko dla bobasków. Tutaj jest karmiony trzeci gołąbek już. Dwa są najedzone. Drugie karmienie wieczorem. Temu myślę, że starczy.
I teraz został ostatni, czwarty gołąbek. Czwarty gołąbek jest karmiony. Najgorsze pierwsze siedem dni zabawy z mlekiem, a później już, później już pójdzie z górki. Czwarty młodziak dostaje mleko. Dobrze, że w domu jest bobas, to nie trzeba było kupować bebiko dodatkowo. Tylko to, co dziecko nie zjadło, jedzą gołąbki. W sumie jak czytałem, to skład jest podobny mleka i tego dla dzieci, krowiego mleka z tym mleczkiem, co produkują stare gołębie. Także myślę, że ten projekt nam się powiedzie i wyciągniemy te cztery młodziaki na sztucznym karmieniu. Bo ja nie mam pod co podłożyć w gołębniku. No jako jest już wrzesień, dzisiaj dziewiątego września, także, także myślę, że koło dziesiątego października one już powinny się usamodzielnić. Ale najgorsze jest pierwsze, pierwsze, pierwsze siedem dni, a to są gołąbki dwudniowe i trzydniowe, także jeszcze przed nami cztery pięć dni karmienia strzykawką z mlekiem, a później już przejdziemy na system butelki z ziarnem, co też tutaj będzie później pokazane. Także cały, cały miesięczny proces będę chciał właśnie tutaj Wam pokazać i zobaczymy, jak te gołąbki będą się miały. No to są późne gołąbki. Po prostu kolega no nie trzyma już y, tak późnych gołębi, a że to są gołębie po dosyć dobrych ptakach, to stwierdziłem, że je wezmę. Myślałem, że będę miał pod co podłożyć, bo w gołębniku z gołębiami ozdobnymi miałem młodziaki, ale, ale no niestety te młodziaki coś, coś chyba stare ich nie karmiły, więc no więc, więc nie było jak nawet możliwości podłożenia. No i zobaczymy, jak tutaj nam się powiedzie ten projekt. Jeśli będzie skuteczność stuprocentowa, no tutaj jest po dwadzieścia pięć procent szansy na każdego gołębia, że, że się uda, to, to będzie naprawdę dobrze.
Te tutaj w kartoniku są najedzone, dostały tutaj, można powiedzieć, gołębia zastępczego, który je grzeje, to jest słoik z wodą. Woda ma gdzieś koło czterdziestu niecałe stopni i żeby troszeczkę się gołąbki zagrzały. Później będzie to wyjęte. Znowu za jakieś trzy cztery godzinki włożone znowu podgrzana woda, żeby gołąbki się troszeczkę dogrzały, aż do momentu, póki, póki nie będą dostawały pałek. <clears throat> No i to tak wygląda właśnie sobie z tymi maluchami. Mógłbym jakąś lampę zastosować, ale to przy dwójce małych dzieci lampa, kable ciągnąć i, i te sprawy, bo gołąbki są u nas obecnie w domu. Siedzą z nami sobie jak członkowie rodziny w pokoju. Także mamy teraz, można powiedzieć, nie mama, piątkę bobasów do wykarmienia mlekiem. Nie, mama?
Mhm. Sprawdź go.
No daj mu jeszcze ze, ze dwie takie porcje i myślę, że będzie najedzony. No połóż go, połóż go pod ten. Dobra, mama nakarmiła czwórkę małych. I teraz, teraz będą sobie odpoczywać do wieczornego karmienia. Także najedzone maluchy. Mówię, najgorsze jest to przetrwać te pierwsze siedem dni z takimi maluchami i, i wtedy, wtedy już będzie z górki, bo będą jadły ziarno. Ale to wszystko, wszystko będzie w kolejnych materiałach. Także dzisiaj jest dzień drugi. Wczoraj wieczorem dostały, bo po południu je przywiozłem. To wczoraj wieczorem dostały mleko, dzisiaj dostały drugą porcję. Wieczorem dostaną trzecią. I widzimy się w sumie przy wieczornym karmieniu. Mamy wieczorne karmienie gołąbków. Tych pisklaków. Pierwszy już tutaj prawie że najedzony.
Pierwszy jest, że tak powiem, już dosyć tak całkiem, całkiem na noc najedzony, żeby do rana mu starczyło. I za chwilę gołębia mama tutaj będzie karmiła drugiego. Jest najedzony, widać, że wól pełny. Drugi gołąbek dostaje jeść. Ten wtedy dostawał jako ostatni rano. Po dziobie poznaje. Tutaj trzeba dzióbek przetrzeć. Także gołąbki dostają bebiko, mleko modyfikowane dla bobasów. I jeszcze w sumie sześć dni. pięć. pięć dni przed nami jeszcze, a później przechodzimy już na system karmienia ziarnem. Tutaj widzimy, jak igiełka wchodzi w dzióbek. Igiełka jest ścięta, żeby nie ukuć gołębia. Gołąbek sobie przełyka to mleko. I tutaj trwa akcja karmienia. Dalej. Mamy dwa gołąbki już nakarmione. Ten tutaj i ten tutaj już zjadły kolację. Grzeją się teraz przy sztucznym gołąbku, że tak powiem. To jest słoik z wodą ciepłą. Dosyć nagrzany, folią aluminiową jest owinięty, żeby nie tracił tak ciepła i żeby gołębie nie miały bezpośredniego kontaktu ze szkłem ciepłym. Wymieniliśmy im tutaj podłoże, dołożyliśmy im dwie warstwy styropianu, czyli mają cztery centymetry styropianu, no i troszeczkę słomy, żeby, żeby miały ciepło. Ten tutaj czeka na karmienie jeszcze i gołębia mama tutaj daje yy, ptasie mleczko maluchowi numer trzy. No i czwarte maleństwo tutaj dostaje właśnie papu. Oj, coś mu nie idzie. Dobra, przełknął.
Także czwarty jest karmiony i za chwilę będą gołąbki układane już do snu. Jak dzieci.
Czekaj, ja tego przyłożę, bo ten gdzieś tu uciekł.
Ok?
Mhm.
No i ok, mamy gołąbki nakarmione, ułożone do spania, żeby sobie odpoczywały do porannego karmienia. Także tak właśnie zakończamy dzień drugi karmienia pisklaków dwu- i trzydniowych. No i widzimy się jutro. W sensie jutro i pojutrze nagram materiał i, i widzimy się na dniu trzecim i czwartym. Dzięki za uwagę, PigeonPoland.